Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, kłania się Łukasz M. Jak pamiętacie, kilka dni temu wrzuciłem filmik z pojedynkiem Messi kontra Cristiano Ronaldo. Wtedy mówiłem na temat właśnie schyłku już tych dwóch zawodników. Pomalutku będą schodzić ze sceny. I kto teraz w ich miejsce? Wymieniłem czterech zawodników. Mbappé, Kane, Neymar i Salah. Moim zdaniem któryś z tych zawodników w najbliższym czasie zastąpi ich na tronie. I dzisiaj sobie zrobimy taki mały pojedynek właśnie pomiędzy tymi czterema zawodnikami. Mam tutaj dziesięć saszetek z Rosji. Tutaj jest osiemnastu zawodników z Francji, osiemnastu z Anglii, osiemnastu z Brazylii, natomiast Egiptu jest czterech, więc jeżeli będzie karta, to za dwa punkty liczymy. Teraz, jeżeli będzie zawodnik, za trzy punkty. Tak to, moi drodzy, będziemy liczyć. Mam nadzieję, że będzie dużo punktów. dziesięć saszetek po pięć na każdą połowę. Startujemy, zaczynamy. Jestem ciekawy, kto wygra dzisiejszy pojedynek i kto tak naprawdę za jakiś czas zastąpi tych dwóch zawodników na tym tronie. Mamy tutaj tak, Dżagojewa, to jest Rosja, Dania, Meksyk, jest Egipt i od razu Salah wychodzi na prowadzenie i to za dwa punkty, bo jest tylko dziewięć bazówek. Anglia, czyli jest punkcik dla Kane'a. A tutaj Niemcy, Hummels. Jeszcze zapomniałem powiedzieć, że za dwa punkty liczymy, jeżeli jest karta specjalna. Dobra, pierwsza saszetka otworzona, lecimy dalej. I patrzcie, co się dzieje. Kolejna karta z Egiptu. Hamed, czyli tu już jest cztery. No pięknie Salah wychodzi na prowadzenie. Peru, Meksyk, jest pierwszy punkt dla Mbappé, Martial, Francja. Serbia, Fans i Niemcy, Mesut Özil. Jak na razie tylko Neymar bez punktu. Panama, Kostaryka, Chorwacja, Belgia, Fans, y, przepraszam, Rising Star z Rosji, Miranczuk i jest pierwszy punkt dla Neymara, Paulinho z Brazylii, czyli mamy cztery, jeden, jeden, jeden.
Urugwaj, Niemcy, Draxler na fansie, Kolumbia, Kostaryka, Urugwaj i Portugalia. Ostatnia saszetka w tej pierwszej części, w tej pierwszej połowie. Portugalia, Serbia, Kolumbia, Hiszpania, Urugwaj, a karta specjalna to Carlos Sanchez z Kolumbii na fansie. Czyli do przerwy prowadzenie Salaha cztery punkty, gdyż są dwie bazówki razy dwa, dziewięć tylko bazówek jest z Egiptu, więc trzeba było to wyrównać. Dalej Hiszpania, Portugalia, Dania, Hiszpania i ponownie mamy punkcik dla Neymara i znowu Paulinho robi tutaj dla niego robotę, czyli dwa punkty. I fans Fellaini z Belgii. Pazdan, czyli Polska, Urugwaj, Portugalia i patrzcie, no Egipt, znowu Egipt, El Neni, czyli tutaj już jest sześć. sześć punktów dla Salaha. Guerrero, fans z Peru i Rosja. No chyba ciężko będzie komukolwiek zagrozić teraz Salahowi. sześć punktów to jest naprawdę już ogromny dorobek. Griezmann, czyli drugi punkt dla Mbappé. Kostaryka, Arabia Saudyjska, Islandia. Jest Anglia, jest Vardy, czyli też drugi punkt dla Kane'a. Jeszcze muszę później sprawdzić, czy czasem czegoś nie przeoczyłem. Patrzcie, jest Top Master, jest Pogba, czyli za dwa punkty dla Mbappé, dla Mbappé. Czyli mamy cztery punkty już Mbappé ma. Tutaj sześć. Jeszcze sprawdzę, czy gdzieś tam czegoś nie zapomniałem. Jakąś Anglię albo coś. Bo coś mi tak przeleciała jakaś karta. Ale chyba nie, wszystko jest dobrze. Tak, jest wszystko dobrze. Zostały dwie saszetki. Czyli tak naprawdę jeszcze się wszystko może zdarzyć. Popatrzcie, jeden, jedna karta i od razu zmiana punktów. Rosja, Double Trouble z Niemiec, czyli to się nie liczy tutaj. Chorwacja, Australia, Urugwaj i, i Portugalia. Ostatnia saszetka. Zobaczymy, co się teraz wydarzy. Maroko, Japonia, Szwajcaria, Urugwaj, Jest Anglia, Sturridge, czyli mamy tutaj trzy. I jest Mane z Senegalu, fans, czyli mamy rozstrzygnięcie, moi drodzy. Na pierwszym miejscu jest Salah, sześć punktów, gdyż jak mówiłem, jest tylko dziewięć bazówek, czyli mnożymy razy dwa. Salah na pierwszym miejscu, na drugim Mbappé, gdyż ma cztery punkciki, po jednym za bazówkę i dwa za topa. Pięknie, że top wpadł. Dalej na trzecim miejscu jest Kane i na czwartym Neymar. Piszcie, moi kochani, teraz pod filmem w komentarzach, czy waszym zdaniem taka kolejność jest prawidłowa, czy macie inne zdanie, czy może to Neymar powinien być na pierwszym, a na przykład Kane na drugim. Teraz to od Was też zależy i zobaczymy, jakie będą Wasze opinie. Sprawdzimy, podliczymy, kto Waszym zdaniem przejmie schedę po Messim i Cristiano Ronaldo. To by było na tyle, moi kochani. Dziękuję serdecznie za oglądanie mojego filmu. Jeżeli się podobał, to łapki w górę. Pozdrawiam, trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Cześć!